To jest temat dnia. Ewa Pietrzak, witam serdecznie, dzień dobry. Dziś naszym gościem jest pan Piotr Grzybowski, ekspert do spraw bezpieczeństwa. Witam serdecznie. Panie Piotrze, kto dziś może czuć się bezpieczny w Europie?
Dzień dobry. Dzień dobry. Mamy pytanie, które zadajemy sobie już po raz kolejny. Myślę, że wielu, wielu z nas, większość z nas pewnie może się czuć bezpiecznie. Natomiast nawiązując do wczorajszych wydarzeń w Londynie, myślę, że coraz większą wagę powinniśmy przywiązywać do tych zagrożeń, które stają się coraz bardziej powszechne, coraz częstsze i wydaje mi się, że coraz bardziej chyba oswajamy się z ich występowaniem, częstszym właśnie występowaniem, więc jakby bezpieczeństwo na pewno w dużym stopniu jest zagwarantowane w Europie, natomiast incydenty takie jak ten nie chcę bagatelizować, bo oczywiście straszne wydarzenie jak każdy zamach tego typu, jak każde wydarzenie ataku terrorystycznego, ale myślę, że taka powszechność tych zjawisk nie będzie postępowała.
Mhm. Między innymi portal Onet stwierdził, że to tylko incydent.
Nie będzie postępowała. Myślę, że tak. No, siłą tych ataków terrorystycznych, poza oczywiście całą wielką sferą przyczyn, które powodują, że terroryści decydują się na takie zamachy, jest to, że skuteczność ich jest tym wyższa, tym jakby strach przed zaistnieniem jest tym większy, im one dzieją się w sposób nieprzewidywalny, gwałtowny, o dużym zasięgu, ale jednak niezbyt często. Jeżeli do tragedii nawet człowiek w jakimś sensie psychicznym nawet jest w stanie się przyzwyczaić, więc jakby powtarzalność tychże rzeczy nie będzie służyła jakby samym terrorystom. Tutaj jestem przekonany, że nie będzie to zjawisko powszechne w tej skali oczywiście zagrożenia.
Premier Wielkiej Brytanii powiedziała, nigdy nie ugniemy się pod groźbą terroryzmu. Jakich działań po tych słowach można się spodziewać?
No po
Bo na razie to są tylko słowa, prawda?
Brytyjczykach myślę, że możemy się spodziewać wielu rzeczy. No przede wszystkim jest to państwo o wielosetletniej tradycji i jakby jest zasymilowane też z pewnymi kulturami w zakresie dawnej struktury Commonwealth, czyli tych wszystkich państw typu Pakistan, Afganistan, Indie, gdzie oczywiście mnóstwo emigrantów do Wielkiej Brytanii na wyspy przyjeżdżało i przyjeżdża w dalszym ciągu. Myślę sobie również, że no sama procedura Brexitu, która będzie asymilowała Wielką Brytanię ze struktury Unii Europejskiej, myślę, że również pewnie będzie brane to pod uwagę.
Powodowała różnego rodzaju i restrykcje, i ograniczenia, albo przynajmniej jakieś nowe regulacje prawne, które ochronią przynajmniej wyspy przed napływem nowych emigrantów, czy też emigrantów, wśród których nielegalnych emigrantów, wśród których również przenikają jakieś struktury terrorystyczne.
Mhm. Generalnie tożsamości tego zamachowca nie podano, jednak są informacje, które wskazują na to, że urodził się w Wielkiej Brytanii.
W Wielkiej Brytanii oczywiście nie jest to pewnie zjawisko bardzo powszechne, ale z tego, co ja wiem, z kolei no jest to grupa jakaś najbardziej chyba takich zradykalizowanych, to jest grupa konwertytów, którzy jakby ten islam nie mają jako pierwszą swoją religię, tylko jako nową religię, którą zaczynają wyznawać i jakby w sposób dojrzały i w wieku dojrzałym bardzo często tą religię asymilują.
Mhm.
Oczywiście w inny sposób człowiek jakby wzrasta w religii, każdej jednej, tak, od dziecka, inaczej ma to przekazywane wszelkie wartości, które ta religia niesie. Natomiast ten poziom konwersji na islam, który się dzieje wśród dojrzałych osób, ja tutaj zwracam jeszcze chyba taką jedną uwagę, bo tak myślałem sobie, o czym moglibyśmy troszeczkę innym dzisiaj porozmawiać niż ostatnio, ale wydaje mi się i o ile pamięć mnie nie myli, do tej pory, mimo zjawisku terrorystycznym występują kobiety, do tej pory w Europie nie mieliśmy sytuacji takiej, gdzie zagrożenie czy wywołanie jakiegoś nieszczęścia, zamachu terrorystycznego było dokonane przez kobietę. Gdybym równolegle miał zwracać uwagę na zagrożenia, szukać tych zagrożeń, to nie ograniczałbym się tylko do mężczyzn, ale również do kobiet, które no, siłą rzeczy wiemy z innych państw i z innych wielu dziesiątków zamachów również uczestniczyły w zamachach terrorystycznych.
Dlaczego tak brytyjska policja długo zwlekała z tym, by powiedzieć o motywach zamachowcy? Oni ciągle boją się nazywać rzeczy po imieniu?
No z pewnością patrzą też na konsekwencje takich informacji. Odwołam się może nie do londyńskiego, ale do monachijskiego zamachu i też do działań policji niemieckiej, które obserwowałem na żywo wtedy. Działo się to niemalże na naszych oczach. Telewizje niektóre pokazywały miejsca, które były otoczone przez policję, komentowała, czy też wywodziła z działań, które można było obserwować, jak policja reaguje. Ale działania policji niemieckiej w Monachium bardzo różniły się od działań policji chociażby po zamachu terrorystycznym w Berlinie.
Mhm. Na czym polegały te podstawowe różnice?
Były bardzo profesjonalnie zorganizowane, bardzo dobrze przygotowane, z niesamowitą skalą zaangażowania, z pełnym planem. Monachium jest szczególnym miastem, które jako pierwsze w Europie doświadczyło tych zamachów terrorystycznych. No, przypomnę ten zamach na sportowców Izraela. Od tego czasu mogliśmy też obserwować chociażby inne, na przykład traktowanie prawie że podróżnych, inne zachowanie służb granicznych niemieckich na lotnisku w Monachium, prawda?
Mhm.
Dużo bardziej, powiedział, No, dociekliwi byli we wszystkich swoich procedurach. Więc z jednej strony mamy
Kontaktów z mediami jednak unikali.
kontaktu z mediami unikali. Jest to też element całej, bym powiedział, wszystkich działań policyjnych, że również oprócz tych działań operacyjnych, działań wywiadowczych, prewencyjnych, również są działania, które są kierowane bezpośrednio do mediów i jakby dawkowanie informacji, rodzaj tych informacji, skala jest absolutnie pod kontrolą, ponieważ sama ta informacja przekazywana w sposób nieodpowiedzialny może powodować bardzo często dużo, bym powiedział, szersze, niekoniecznie bardziej drastyczne konsekwencje czy skutki, ale może powodować chociażby niepokoje społeczne, takie, które będą jakąś taką regresem w stosunku do islamistów.
Całej procedury, prawda?
Można by sobie wyobrazić, że powiedzmy nieodpowiedzialne, bardzo żywiołowe transmisje z tego typu wydarzeń spowodują masową reakcję obronną przeciwko na przykład islamistom. No i myślę, że wiele, wiele na przykład też sił islamistycznych by oczekiwało tego typu nieodpowiedzialnych jakby przekazów medialnych. To też by była pewnego rodzaju wojna, którą by wywołały same media te demokratyczne w swoim państwie.
Ja myślę, że jednak brytyjska premier chroni w jakiś sposób te służby specjalne. Nie wiem, może robi dobrą minę do złej gry, bo przypomina, że swego czasu rzeczywiście było prowadzone śledztwo w sprawie ekstremistycznych powiązań tego mężczyzny, ale został on uznany za marginalną postać. Pewnych rzeczy po prostu nie da się przewidzieć.
Nie da się przewidzieć i no, wszystkie służby mają określone możliwości działania. Te badania w cudzysłowie, czy też weryfikacje przesiewowe niemalże, jak można by je nazwać, mają swoje ograniczone możliwości techniczne. Potrzeba jest określonej liczby osób, czasu i nie jest łatwo to zrobić. W związku z tym prowadzi się różnego rodzaju postępowania sprawdzające, wyjaśniające obserwacje, dokonuje się różnego rodzaju analiz, analiz krzyżowych, które powodują to, że służby czasami między sobą dokonują sprawdzeń tych samych informacji, ale dochodzą do wniosku, że mimo że jest w orbicie zainteresowań służb, jednak skala jego, powiedzmy, ekstremizmu, czy prawdopodobieństwo, że będzie rosła, że będzie to bardziej radykalne postępowanie danego osobnika, danego człowieka, wyklucza na przykład dokonanie przez niego zamachu terrorystycznego. Jest to też swojego rodzaju pewnie walka, taka bym powiedział już psychologiczna środowiska, bo mamy do czynienia z następującą rzeczą. Mamy służby, które są przygotowane do obrony i te służby wiedzą, że na terytorium naszego państwa są ludzie, którzy są potencjalnie przygotowani do dokonywania ataków terrorystycznych. To wiemy, ta skala najszersza jest znana i jednym, i drugim. I zarówno terroryści wiedzą, że policja będzie ich inwigilowała, będzie ich sprawdzała. Więc chodzi o to, kto kogo lepiej oszuka, mówiąc wprost.
Wszczęcie polskiego śledztwa w sprawie środowego zamachu w Londynie polecił prokurator krajowy. Ma to związek oczywiście z tym, że wśród tych osób rannych jest jeden Polak.
Polak, tak. No, Londyn jest tak wielokulturowym miastem. Tam pewnie zwłaszcza w tak kluczowych miejscach jak
Troje dzieci narodowości francuskiej, tak, dwóch Rumunów, czterech obywateli Korei Południowej, Polak, Niemiec, Irlandczyk, Włoch, Chińczyk, Amerykanin, dwie osoby narodowości greckiej.
To pełne spektrum. Tutaj bym nie wiązał jakby szczególnie, nie przywiązywał szczególnie uwagi do narodowości, bo myślę, że to była jakaś, powiedziałbym, pewnego rodzaju skala różnorakich narodowości, które Londyn odwiedzają.
Ale to śledztwo może coś wyjaśnić rzeczywiście?
Londyn. Myślę, że nie. Myślę, że nie. No to jest naturalne postępowanie, które polski prokurator musi prowadzić, ponieważ w tym wypadku chodzi o obywatela polskiego, ale myślę, że i skala możliwości prowadzenia niezależnego postępowania na Wielkiej Brytanii będzie bardzo ograniczona. Raczej pewnie będą prokuratorzy czerpali z dokumentacji, z informacji uzyskanych od służb brytyjskich, od policji brytyjskiej głównie. Ja jeszcze przypomnę, że no atak, wiemy o tym, 22 marca, no rocznica poprzedniego krwawego ataku, tak. To jest też pewnego rodzaju podpis pod tą datą, tak?
Marie Le Pen...
To znaczy pewna swoboda planowania, też nie wiem, czy z tego można coś więcej wywodzić, ale swoboda planowania co do daty również świadczy o tym, że jednak jest w dalszym ciągu pewna swoboda decyzji o tym, kiedy taki następny atak terrorystyczny i z wykorzystaniem jakich środków będzie dokonany. To jest zastanawiające. To nad takim
Dzisiaj Londyn też jeszcze nie jest bezpieczny. Przyznaje to pani premier.
no nie jest bezpieczne. No nie ulega wątpliwości, że taki człowiek, niezależnie od tego, jak oceniać, no w jakimś sensie nie działa sam, żyje w jakimś środowisku, rozmawia. To myślę, że też nie jest to osoba, która jest kompletnie ubezwłasnowolniona. Jest to osoba, która w jakimś sensie musi zaplanować, choćby w najprostszych formach wykonania jakiegoś zadania. W związku z tym no, środowisko, w którym się obracał, żył, znajdował, spotykał, pracował być może i tak dalej, na pewno jest penetrowane i skoro chociażby zwykła statystyka mówi, skoro ileś milionów emigrantów mieszka w Wielkiej Brytanii, potencjalnie takim najbliższym zainteresowaniu jest kilka czy kilkanaście tysięcy ekstremistów, to można statystycznie również powiedzieć, że kilkudziesięciu z nich są to ludzie potencjalni po takie tykające bomby, które pewnie kwestią czasu tylko jest to, kiedy ta determinacja przeleje, powiedzmy, lub dostaną polecenie, rozkaz, albo w jakikolwiek inny sposób będą inspirowani.
Ja jeszcze wrócę do Marie Le Pen, bo ona powiedziała, zamach w centrum stolicy Wielkiej Brytanii pokazuje, że granice państw powinny być chronione. Znowu kolejne słowa. Znowu nic nowego. Czy rzeczywiście dzisiaj mocarstwa Europy są bezsilne wobec terroryzmu?
Czy są dzisiaj bezsilne mocarstwa Europy?
A może co innego na myśli ma Marie Le Pen, mówiąc, że dziś granice, tak, powinny być dokładnie, perfekcyjnie chronione.
Nie wiem, co pani Le Pen miała w głowie, ale myślę, że troszeczkę tak i tak jest to chyba wypowiedź dość delikatna jak na nią w takiej sytuacji.
Takie plany na przyszłość.
Tutaj nie widzę, żeby to była bardzo taka, powiedział, nieodpowiedzialna. W każdym bądź razie To, co wydaje się, to to, że państwa na przestrzeni ostatnich 2 lat nie zrobiły wiele, realnie wiele, żeby chronić się przed terroryzmem, przed nielegalną emigracją również, czy też jako podstawowym elementem.
Przeciwdziałać jest trudno, łatwiej zahamować na przykład tą nielegalną emigrację.
No zawsze jest łatwiej. Pewne rzeczy zostały w ramach porozumienia Unii Europejskiej z Turcją dokonane, aczkolwiek ostatnie wydarzenia, chociażby i brak zgody na lądowanie ministra spraw zagranicznych w Brukseli, wydalenie pani minister ze spraw oświaty do Niemiec, są to elementy pewnego rodzaju, bym powiedział, odsłony, takiej realnej odsłony stosunku niektórych państw Europy Zachodniej do Turcji, która czuje się chyba jednak trochę oszukana, bo nie wszystkie zobowiązania Unii Europejskiej, także te finansowe, które miały zabezpieczyć Turcję albo też zapewnić Turcji możliwość swobodnego działania i ochrony granicy Unii Europejskiej, tak de facto nie działają. No, dużo, dużo przed Europą, Unią Europejską jest do zrobienia, a ja jak mantrę powtarzam moje spostrzeżenie, że największy problem tkwi w głowach polityków. Znaczy największym zagrożeniem jest brak świadomości, realny brak świadomości zagrożeń w głowach polityków i decydentów. To u nich w głowach rodzą się faktycznie scenariusze, strategie obrony, działania albo też zaniechania niektórych rzeczy. Więc jeżeli można by, bym powiedział, wpływać w najbardziej realny sposób, najszybszy, to na tych ludzi, którzy decydują realnie o polityce międzynarodowej, o polityce bezpieczeństwa, o ochronie granic Unii Europejskiej, to rozumianej w sensie, bym powiedział, w realnej współpracy pomiędzy państwami, nie selektywnie, bo Wielka Brytania, spójrzmy na atlas jak zawsze w takich dyskusjach, będzie miała mniejszy problem, ponieważ jest dookoła otoczona morzem i wielu problemów uniknie, których nie uniknie Francja, Niemcy, Austria i inne państwa, do których można swobodnie przejść.
Obrona terytorialna może być taką naszą mocną stroną. Przypomnijmy wcześniej te odejścia z wojska, tak, o których było głośno, szczególnie wypowiadali się na ten temat krytycy rządu Prawa i Sprawiedliwości. Dziś minister obrony mówi, że będzie wzmocniona ta obrona terytorialna w naszym kraju.
No tutaj ja oczywiście jestem zwolennikiem obrony terytorialnej, rozumianej jako powszechny obowiązek, jak najbardziej powszechny obowiązek, jak najbardziej powszechny obowiązek nie tylko szkolenia, ale przede wszystkim tego powrotu w głowach mężczyzn i kobiet do tego, że oni są odpowiedzialni za obronę własnego państwa, a nie jakaś wydzielona grupa żołnierzy zawodowych. Tak, to jest jakby największy grzech poprzednich rządów był taki, że zdjęto z nas moralny obowiązek, że mamy zawodową armię i dzisiaj to już oni, a nie my.
Płacący podatki jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo kraju. Nieprawda, wszyscy jesteśmy odpowiedzialni i paradoksalnie właśnie tak jak terroryści nie używają wyrafinowanych metod, tylko prostego samochodu osobowego, ciężarówki, noża o długości 20 cm, sprawdzają się zawsze w życiu sytuacje najprostsze.
Bo to się sprawdza.
Niezależnie od tego, w jakiej dziedzinie mówimy, o czymkolwiek, to najskuteczniejsze, najlepsze i najtrudniejsze z kolei do wykrycia są takie sposoby działania, które są powszechne, które używają narzędzi ogólnie dostępnych. Wszystko może być użyte do takiego zamachu, nawet te rzeczy, które służą dobru ogólnemu, chociażby woda, którą pijemy, prawda? Można ją tak zanieczyścić, czy prąd, jakiekolwiek innego rodzaju rzeczy związane z infrastrukturą krytyczną, ale obrona terytorialna, która będzie miała absolutnie wiedzę o terenie, w którym się znajduje i z tego terenu będzie się wywodziła, absolutnie jest najlepszym źródłem informacji przygotowanym do tego, żeby patrzeć, co się dzieje w okolicy, co się dzieje w mojej miejscowości, w mojej dzielnicy, wręcz w moim domu, w mojej klatce schodowej. Nie ma lepszego źródła pozyskiwania informacji. To jest...
To ideologia czy coś więcej? Co chcą terroryści pokazać poprzez takie ataki?
Ja bym powiedział, że już no troszkę może znowu moje takie nowy pomysł na to, ale powoli wydaje mi się, że sam terroryzm przestaje być pewnego rodzaju siłą, radykalną siłą, która dokonuje ekspansji na zachód, a wręcz staje się narzędziem do realizacji celów państw, które to właśnie narzędzie wykorzystują dla swoich większych interesów. I nie zdziwiłbym się wcale, gdyby pewnego rodzaju, nazwijmy to inspiracje, czy nawet grupy, środowiska były tworzone pod obcą flagą, tylko po to, żeby użyć tychże ekstremistów jako narzędzie i żeby faktycznie realnego prowodyra, realnego inspiratora pod takimże właśnie działaniem ukryć. Zastanawiam się nad tym, bo oczywiście te powszechne, takie najczęściej omawiane cele, takie populacyjne, tak, żeby przejść do Europy, żeby zawładnąć Europę, tak, no ale to musi być jakiś sens tego, tak, no sens będzie taki, kiedy będzie ten ruch islamistyczny będzie, nie wiem, okradał państwa zachodnie, wyprowadzał pieniądze, tak, korzystał z gospodarki zachodniej po to, żeby bogacić się albo żeby nic nie robić, a żyć, prawda? No ale to jest taki, bym powiedział, cel doraźny, taki cel jednego pokolenia. Myślę, że te siły, które są zaangażowane w tak dużą falę emigracji, mają swoje cele, no, generacyjne na pewno. To nie jest kwestia kilku czy kilkunastu lat jakiegoś przeniesienia ludzi z miejsca na miejsce.
Dziękuję za to spotkanie. Pan Piotr Grzybowski był dzisiaj naszym gościem.
Bardzo dziękuję.
To był temat dnia. Do zobaczenia.